Siema, siema, z tej strony roteq i tak, odszedłem z administracji Dragon Survival. Wow, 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 dobra, teraz spokojnie, bez żadnej napinki. Dlaczego? W tym filmie po prostu wam wszystko jakby opowiem wszystkie powody, dlaczego odszedłem. Chciałbym właśnie, żeby tylko wstęp był z kamerką, a później chciałbym dograć wszystko bez kamerki, żeby po prostu wygodniej się mówiło. Więc na wstępie po prostu chciałem powiedzieć, że nic się nie zmienia na pewno na kanale. Dalej będą filmy z Dragona, innych serwerów, z wbijania się na konta, z cheatowania i takie tam. Po prostu Minecraft dalej będzie, tylko po prostu nie będzie filmów z adminowania na Dragonie. I jeszcze takie pytanko, a raczej taka informacja, że w piątek startuje TryHC, więc od piątku lecimy z daily streamami. Mam nadzieję, że będą daily streamy. Będziemy po prostu grali na TryHC, postaramy się, myślę, że zrobić tam jakieś fajne statystyki na TryHC. No tak więc widzimy się po prostu w jakimś tam luźnym materiale z Minecrafta i ja w tle będę gadał po prostu, co jest 5. Dobra, zacznijmy od tego, że w administracji Dragona byłem ponad 2 lata, bo do administracji doszedłem, już wam teraz na żywo powiem, że 21 sierpnia 2018 roku. I wtedy po prostu dostałem pomocnika i pnąłem się w te szczeble rank, w końcu zostając junior admina. No i dnia, i już czekajcie, muszę sprawdzić. Dnia 28 września po prostu złożyłem rezygnację i po prostu odszedłem z administracji Dragon Survival. Jakby powód jest jeden taki główny, że po prostu jak coś robicie przez ponad 2 lata, to po prostu się coś nudzi, co nie? I to nie jest tak, że na przykład nagrywanie się mi po 2 latach znudzi, bo tu robię cały czas coś innego, a tam to jest po prostu robisz coś, jakby powiedzieć, jakby, no, co to samo wyglądało, nie? Sprawdzasz, banujesz i backupy dajesz, takie rzeczy. Jakby nie było nic takiego ciekawszego, co można by było coś innego robić. Jak przez 2 lata robiłem już jedną i to samą czynność, to po prostu się to człowiekowi znudziło. I też po prostu nie chciałem jakby tego na siłę pchać, bo uznałem, że po prostu może ktoś dalej ten zapał ma i może się przyda na moje miejsce. A ja po prostu sobie odszedłem i będę nagrywał z grania i tak dalej. Czyli w sumie przechodzimy do kolejnego powodu, że chciałem po prostu sobie luźno pograć na jakiś tam Dragonie i tak dalej. Bo nie ukrywam, że Dragon w sumie jako jeden z mniejszych serwerów ma edycję co edycję. W sensie, że edycję za edycję. Nie ma takiego czekania, że jakiś serwer, że w ogóle, że nie ma na czym grać. A po prostu na Dragonie grać nie mogłem, bo pytałem Sajka, pytałem o to, czy mogę zrobić jakieś multikonto do streamowania czy coś. Powiedział, że jedyną opcją byłoby, żeby dać mi mega pomocnika na całą edycję.
A ja też takiego nie chciałem, bo później to jest takie, wiecie, o co chodzi. Dostajesz mega pomocnika, a później chcesz, powiedzmy, nagrać odcinek, to już nie możesz, bo da ci admina, już później nie można pomocnika wrócić. No i to jest takie, wiecie, o co chodzi, nie? Po prostu odszedłem i teraz jako gracz będę normalnie grał. Jest jeszcze jeden powód, dla którego odszedłem, jednak nie chciałbym go jednak tak publicznie mówić, ponieważ to by wywołało może mały hejt. Nie tylko, znaczy mały hejt i w moją osobę, i w stronę może serwera, nie wiem, jakby się to odebrali, więc po prostu tego jakby nie chcę mówić, ale po prostu jest jeszcze jeden powód. No i w sumie powiedziałem, co chciałem powiedzieć. Chciałbym na pewno przeprosić każdego z was, który jednak chciał, żebym cały czas nagrywał te adminowanie. Myślę, że z jakimś tam serwerem może się będę dogadał, albo będę dogadywał na jakieś pojedyncze odcinki z takich właśnie adminowania, tepania i tak dalej. Po prostu, żeby nie chcę tak jakby iść do innej administracji, tylko po prostu wiecie, o co chodzi. Chcę po prostu raz na jakiś czas tam zrobić taki odcinek i więcej jakby nic tam nie kombinować. Więc jeszcze kolejną kwestią będzie to, że w piątek startuje i Dragon, i TryHC. No i tak jak powiedziałem we wstępie, ja będę streamował z TryHC. No jest dużo powodów w sumie, no mają Blazing Packa, dawno nie było rozgrywki na TryHC, jakby to jest też coś innego, więc nie wiem, no ja po prostu będę streamował z TryHC, jeżeli ktoś chce iść na Dragona, to niech idzie na Dragona. Ja nikogo nie namawiam ani do tego, ani do tego. Więc no, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. No i co, siemanko.